Restauracja i bar Inside znajdują się w samym centrum Warszawy, na rogu Marszałkowskiej i Wilczej. W lecie goście mogą skorzystać z ogródka lub schronić się przed upałem w klimatyzowanych wnętrzach restauracji. Inside mieści się na dwóch poziomach. W restauracji na pierwszym piętrze, na które prowadzą piękne drewniane schody, goście znajdą dwie sale i kącik V I P. Urządzone z elegancją wnętrza oferują swobodną i niezobowiązującą atmosferę. Inside oferuje szerokie menu inspirowane kuchnią z różnych stron świata. Dzięki temu każdy wybierze tutaj coś odpowiedniego dla siebie. Tradycyjnego polskiego schabowego z zasmażaną kapustą, delikatne potrawy kuchni śródziemnomorskiej lub oryginalne dania z Dalekiego Wschodu. Inside serwuje też szeroki wybór win, drinków i alkoholi. Na klientów restauracji, którzy chcą spędzić czas wyłącznie w swoim własnym, kilku lub kilkunastoosobowym gronie, zawsze czeka przygotowany salonik V I P, idealny na spotkania biznesowe i prywatne przyjęcia. Inside to także miejsce wielu wydarzeń muzycznych, artystycznych i sportowych. W każdy piątek i sobotę goście mieszczącego się w piwnicach baru Inside mogą się bawić przy muzyce granej przez znanego D J-a. Impreza rozpoczyna się zawsze o dwudziestej pierwszej. Inside organizuje eleganckie przyjęcia w formie cateringu, takie jak bankiety popremierowe dla Teatru Polonia. W restauracji można też zamówić indywidualną imprezę okolicznościową i firmową, zorganizować bankiet albo po prostu spotkać się w większym gronie przyjaciół. W salach restauracyjnych na piętrze znajduje się sto dwadzieścia miejsc stojących i siedemdziesiąt siedzących. Salonik V I P pomieści osiemnaście osób, a bar w piwnicy pod restauracją może przyjąć nawet stu gości. Organizując przyjęcie w Inside można sobie wybrać specjalne, indywidualne menu. W znajdującym się pod restauracją barze na pięciu ekranach telewizyjnych rozmieszczonych w trzech różnych salach transmitowane są najważniejsze wydarzenia sportowe. To doskonałe miejsce na spotkanie ze znajomymi, którzy fascynują się na przykład piłką nożną. Rozgrzane do czerwoności sportowymi wydarzeniami emocje można tutaj doskonale schłodzić zimnym piwem prosto z beczki.